Nie popełnię modnego głupstwa polegającego na traktowaniu wszystkiego, czego nie mogę wyjaśnić, jako oszustwa. Carl Gustav Jung.
Jeżeli ktoś drwi z tego, czego nie poznał, nie jest sceptykiem. Jest zwykłym ignorantem. Jest to akademicki wręcz przykład ignorowania przez naukę bezspornych i w tym przypadku łatwych do zweryfikowania faktów, tylko dlatego, że wymykają się one rutynowemu poznaniu. W zaprezentowanej w tym odcinku sprawie, dzięki informacjom uzyskanym od Krzysztofa Jackowskiego, zostali zatrzymani i osądzeni sprawcy podwójnego zabójstwa.
Będzin. 2006 rok. Zima. Będzińska Straż Pożarna otrzymuje zgłoszenie, że płonie kamienica przy ulicy Modrzejowskiej. Natychmiast ruszają do gaszenia, przez co udaje im się uchronić budynek przed całkowitym spaleniem. Zniszczeniu ulega tylko jeden lokal, w którym mieszkała właścicielka kamienicy. Kiedy strażacy z policjantami dokonują oględzin strawionego przez ogień mieszkania, napotykają się na makabryczne znalezisko. W kuchni leżą dwa zwęglone ciała. Sekcja zwłok wykazuje, że bezpośrednią przyczyną ich śmierci nie był pożar. Na ciałach ofiar są ślady cięcia nożem. Nie było wątpliwości. Przed spaleniem zostały brutalnie zamordowane.
Na miejsce standardowo dotarła policja. Wykonano wstępne czynności. Biegły pożarniczy obecny na miejscu wstępnie stwierdził, że było to prawdopodobnie zwarcie instalacji elektrycznej. No i tak to wyglądało w pierwszym dniu zdarzenia. Sprawa została zakwalifikowana jako pożar. No niemniej jednak prokurator powiadomiony o zdarzeniu zalecił sekcję zwłok ofiar. To jest typowe w takich przypadkach. I już następnego dnia mieliśmy informację od obducenta na gorąco, że zwłoki znalezione jako zwęglone miały urazy twarzoczaszki, co wskazywało na to, że przyczyną śmierci nie był pożar, ale no, działanie osób trzecich. W sprawie tej wszczęto prokuratura wszczęła śledztwo. Wydział Kryminalny Komendy Powiatowej w Będzinie dostał je do prowadzenia. No i ruszyliśmy z całą procedurą.
Śledztwo mające wyjaśnić okoliczności zdarzenia nie przyniosło efektów. Powstają coraz to nowsze hipotezy, które po czasie upadają, bo policjanci nie znajdują dowodów na ich potwierdzenie. W końcu trzech będzińskich śledczych wybiera się w długą podróż ze Śląska do Człuchowa. Przyjeżdżają do Jasnowidza w samo południe i wnoszą do niego dwa worki foliowe. Znajdują się w nich osmolone strzępy szmat. Panie Jackowski, w tych workach mamy rzeczy ofiar, osobno kobiety i mężczyzny, informuje jeden z nich. Mimo że upłynął już jakiś czas od tej tragedii, zapach spalenizny nadal jest bardzo intensywny. Worki są zawiązane i zabezpieczone, kontynuuje policjant. Nie można ich rozwiązać. Może pan jedynie posiedzieć przy nich. Jackowski zostaje sam na sam ze strzępami ubrań na 3 godziny. Czas jednak szybko mija, a on nie czuje nic. W końcu jego córka przerywa tę milczącą monotonię. Tato, za 15 minut wrócą policjanci. Ale ja nie mogę nic poczuć, odpowiada zdenerwowany. Po raz kolejny spogląda na worki stojące pośrodku pokoju i nagle ten znajomy błysk. Widzi sklep, a raczej mały sklepik z farbami. Należy do młodego małżeństwa, ale pracuje tam też młoda uczennica. Sklep mieści się w tej samej kamienicy, w której doszło do zabójstwa. Czuje też, że mordercą jest mężczyzna, który wraz z żoną prowadzi interes. Dociera do niego również myśl, że odszedł od swojej żony i zamieszkał u uczennicy. Mieli romans, a jego żona dowiedziała się o tym i to był główny powód rozstania. Ma wrażenie, że to wszystko, co mu się skojarzyło, stało się znacznie wcześniej niż morderstwo. 2-3 lata przed zbrodnią. Koniec wizji.
Dwa worki przywieźli ciuchów popalonych. Tam wiedziałem, że zostali zamordowana właścicielka kamienicy i jej sublokator. Opisałem całe zdarzenie. Co ciekawe, kiedy dałem na piśmie tym trzem policjantom mój opis zbrodni, oni byli bardzo niezadowoleni i powiedzieli, że zmarnowali czas. Że ja im nawet do głosu nie dałem dojść, tak powiedzieli, bo oni mieli przygotowane z sobą zdjęcia bezdomnych z Będzina, bo rzekomo ci bezdomni odgrażali się właścicielce tej kamienicy, ponieważ nocowali w piwnicach tam, w takim korytarzu piwniczym. Ona często policję wzywała i ich wypędzała. I nawet były pogłoski, że tam jacyś bezdomni mówili, że kiedyś ją spalą. Oczywiście morderstwo było tak zrobione, że osoby zostały zamordowane, w tym właścicielka kamienicy, ale dokonano w jej mieszkaniu pożaru, który dość szybko został ugaszony. Ja natomiast policji wskazałem zupełnie inny trop. Mianowicie taki, że powiedziałem, że pewne małżeństwo prowadziło jakiś bar. Bar lub sklepik. Nie byłem tego pewny. I mieli uczennicę. Ten bar czy sklepik długo nie funkcjonował, on się nie powiódł, ale w uczennicy zakochał się ten pan i zostawił żonę dla tej uczennicy i gdzieś pod Częstochową w jakiejś wsi powiedziałem, że mieszka z nią, on zostawił tą żonę. I ten mężczyzna miał długi u tej właścicielki kamienicy, miał z nią scysję, ona go straszyła sądem. Któryś raz idąc do niej, próbując się dogadać, nie dogadał się z nią, pchnął ją na coś, uderzył ją, chyba o coś uderzyła głową, zaczęła krzyczeć, w tym wyszedł sublokator. Ten już dokończył tego czynu, który może zaczął się od afektu. Zabił tą kobietę, no i zabił niechcącego świadka. On w ogóle zostawił te ciała, uciekł, potem wrócił i podpalił kamienicę.
Jackowski zapisuje na kartce, że uczennica wie o tym, że mężczyzna zabił właścicielkę kamienicy i jej sublokatora, bo sprawca jej się zwierzył. Sugeruje również, że to ją pierwszą powinni przesłuchać. Kiedy odczytuje to wszystko policjantom, oni patrzą na siebie z niedowierzaniem.
Niczego z tego, co pan nam tu odczytał, nie kojarzymy ze śledztwa. W tej kamienicy nie ma żadnego sklepu, to stary, zaniedbany budynek, mówi jeden z nich. Nic tutaj nie pasuje. Wyraźnie rozżaleni policjanci opuszczają mieszkanie jasnowidza, a on sam czyni sobie wyrzuty, że najwyraźniej miał złe odczucia. Kilka dni później, kiedy zaczął już zapominać o niefortunnym zdarzeniu z będzińskimi policjantami, zatelefonował do niego jeden z nich. Pan Jackowski, mówi podekscytowany, to niewiarygodne, ale miał pan rację. Sprawdziliśmy podane przez pana informacje i okazało się, że 3 lata temu w tej kamienicy pewne małżeństwo prowadziło mały sklepik, mieli też stażystkę. Gdy dotarliśmy do żony byłego właściciela sklepiku, ta oświadczyła nam, że jej mąż okazał się łajdakiem, że są po rozwodzie, a jej były mieszka na wsi u ich uczennicy, która ma z nim dziecko. Kiedy tam pojechaliśmy i zaczęliśmy ją przesłuchiwać, już w pierwszych zdaniach przyznała się, że konkubent zwierzył się jej, że wcale nie chciał zabić tej kobiety. Miał u niej dług, a ona się odgrażała, że poda go do sądu, więc poszedł do niej się dogadać. Zamiast się porozumieć, zaczęli się kłócić. On się zdenerwował, uderzył czymś staruszkę w głowę, a ona upadła. Potem wszedł do mieszkania lokator, którego zaniepokoiły wrzaski. Jackowski w osłupieniu nie potrafił przerwać monologu policjanta. Nie chciało mu się w to wszystko wierzyć.
Już po kilku dniach, po 2 czy 3 dniach, jeden z tych policjantów zadzwonił do mnie i mówi: proszę pana, to się wszystko zgadza, kiedy trafiliśmy, że tam było rożno, prowadziło to małżeństwo. Jak dotarliśmy do żony tego pana, to ona powiedziała, że jest rozwiedziona, bo on żyje z młodą dziewczyną, która zresztą pomagała w tym rożnie, była tam jakąś kelnerką. Wtedy ja powiedziałem policjantom tak, bo ja mówię, wie pan co, wy nie aresztujcie tego chłopaka, który jest mordercą, który z tą dziewczyną mieszka, wy ją weźcie. Bo ona jest wtajemniczona, ona coś wie. I efekt był taki, bo to wiem od policjanta, że już w samochodzie ona zaczęła składać zeznania i żeby siebie bronić, powiedziała, że słyszała rozmowę telefoniczną jakąś tam, że to, że tamto, że wie o tym. No a potem aresztowano już tego sprawcę.
Decyzję o skorzystaniu z pomocy Jackowskiego podjął ówczesny komendant powiatowy policji w Będzinie, młodszy inspektor Dariusz Brandys oraz jego zastępca, młodszy inspektor Zbigniew Klimus, później pierwszy zastępca komendanta wojewódzkiego w Katowicach. W styczniu 2006 roku w Będzinie podpalono kamienicę. Po jej ugaszeniu znaleziono dwa ciała, a sekcja wykazała, że byli to właścicielka kamienicy i lokator, wyjaśniał na łamach miesięcznika Policja 997 komendant Klimus. Mieli obrażenia wskazujące na zabójstwo, ale brakowało motywu. Długo prowadziliśmy tę sprawę i wszystko, co się dało zrobić, zrobiliśmy, więc zdecydowałem, że skorzystamy z wiedzy jasnowidza. Przełożeni kręcili nosami, ale ja byłem pewien tej decyzji. Policjanci pojechali do Człuchowa z przedmiotami, które należały do ofiar. Jasnowidz w ciągu kilku godzin podał informację o świadku zdarzenia. Powiedział, żeby porozmawiać z osobą mieszkającą w miejscu, które wskazał. Na stronach magazynu policjanci wspominają. Pojechaliśmy tam. Świadek mówił, że męczył się z wydarzeniem, o którym wiedział. Dzięki informacjom od Krzysztofa Jackowskiego zatrzymani zostali dwaj zabójcy. Jak dodaje komendant Klimus, pan Jackowski zaskoczył policjantów, którzy do niego przyjechali. Nie wiedział, kto to będzie, a podał ich imiona i powiedział, czym się konkretnie zajmują przy tej sprawie. Zadaniem policji jest wykrycie sprawcy, a w jaki sposób, to już jej sprawa. Nigdy nie wstydziłem się tej współpracy i później parę razy też korzystałem z pomocy jasnowidza.
Decyzję podjął ówczesny komendant powiatowy policji w Będzinie. No w zasadzie nie decyzja, a sugestia o skorzystaniu z pomocy pana Krzysztofa Jackowskiego, jasnowidza. Została ta decyzja podjęta w lutym. Bo w zasadzie, tak <laughs> powiem nieskromnie, że decyzję to podjąłem ja, bo to była sugestia ze strony komendanta. Ja podchodziłem do tego dość sceptycznie. Jakoś nie miałem nigdy styczności z takimi sprawami i nie za bardzo, powiem szczerze, wierzyłem w skuteczność takich metod. No ale ponieważ sprawa już trwała półtora miesiąca, no nie mieliśmy nic do stracenia. Ja w tym czasie byłem na urlopie, kiedy zdecydowaliśmy się tam jechać do Krzysztofa Jackowskiego. Nawiązałem kontakt z komendą w Człuchowie, żeby uzyskać telefon. Zadzwoniłem, nie podałem nazwy miejscowości, z której jesteśmy, nie podałem okoliczności zdarzenia. Powiedziałem tylko, że mamy do czynienia z podwójnym zabójstwem i że chcielibyśmy skorzystać z jego pomocy. Oczywiście ustaliliśmy termin naszej wizyty. Pan Jackowski poprosił, byśmy przywieźli zdjęcia ofiar i jakieś rzeczy osobiste, ubrania, cokolwiek, co miało tam z nimi bezpośrednią styczność.
No i pojechaliśmy, zdecydowaliśmy się w trójkę z dwoma policjantami, ja i dwóch policjantów z Wydziału Kryminalnego, którym miałem wtedy przyjemność nadzorować. Pojechaliśmy do pana Krzysztofa Jackowskiego, co jest niezabronione, to jest dozwolone i postanowiliśmy z tej opcji skorzystać. Pierwsze wrażenie, powiem, było cokolwiek takie no, niezbyt korzystne. Zobaczyłem mężczyznę dość chaotycznego w swoim zachowaniu, nadpobudliwego, że tak powiem, odpalającego papierosa od papierosa. No ale cóż, no jeżeli jechaliśmy 600 km, no to weszliśmy, przedstawiliśmy swoją sprawę, oczywiście na tyle, ile mogliśmy, żeby niczego nie sugerując. Wcześniej zaznaczam, że ta sprawa w ogóle nie była medialna, bo tak jak mówię, w pierwszej wersji było to potraktowane jako pożar, no i nieszczęśliwie z ofiarami, co niejako wyklucza możliwość sugestii. No bo jeżeli sprawa jest medialna, to każdy może tam dołożyć jakieś trzy grosze, własną wizję, koncepcję i tak dalej. No tu pan Jackowski myślę, że stanął przed sprawą całkiem mglistą. Wiedział, że są dwie ofiary, nie wiedział, gdzie te ofiary są, w jakiej miejscowości, czy w mieście, czy we wsi. Nie znał żadnych szczegółów, nie wiedział, czy to jest dom, czy mieszkanie, czy las, czy pole, lokal gastronomiczny, czy te ofiary mają lat 18 czy 60. No i siadł, my obok niego, nawet zasugerowałem, że możemy wyłączyć telefony komórkowe, żeby nam tam nie przerywało, no to nie przeszkadzało akurat panu Krzysztofowi Jackowskiemu i tak jak mówię, no siadł, papieros od papierosa, cienkie takie papieroski palił, nawet musieliśmy jechać go wzmocnić, bo brakło paczek i zaczął mówić. No początek znowu wzbudził mój niepokój i niedowierzanie w sens naszej wizyty, no bo co prawda powiedział, że zdarzenie miało miejsce w domu, w którym na dole jest sklep, no czyli coś tam nam zaświtało, że zdarzenie składa się z dwóch aspektów, czyli z tego, że sprawca przychodzi na miejsce zdarzenia, dokonuje zbrodni, po czym ucieka, po jakimś czasie wraca na miejsce zbrodni i żeby zatrzeć ślady, dokonuje podpalenia. Wstawał, chodził po pokoju dość chaotycznie, wąchał te ubrania, siadał, mówił coś o jakiejś tam schizofrenii i tak dalej. No, mówię, trochę to dziwnie wyglądało, mało wiarygodnie dla mnie. I w pewnym momencie wyskoczył z takim tekstem, że widzi miejsce 8 km oddalone od miejsca zbrodni. Widzi pole, widzi las, widzi wieś, widzi kościół charakterystyczny. No to zupełnie pozbawiło mnie tam jakichś tam złudzeń co do sensu przyjazdu, no bo mówię, no jaki może mieć związek z miejscem zdarzenia wioska oddalona 8 km. W pewnym momencie pan Jackowski mówi, że w tej miejscowości, która jest 8 km od miejsca zbrodni, gdzie jest charakterystyczny kościół, mieszka osoba, dziewczyna, która pracowała w sklepie na miejscu zbrodni i która ma pełną wiedzę na temat tego zdarzenia, wiedzę, która jest nam w stanie no, wiele pomóc.
Tak ta wizyta się skończyła, no, rzuciło nam to pewne światło na tą sprawę. Wróciliśmy na miejsce. W pewnym momencie pan Jackowski wyjął kawałek kartki papieru i napisał na nim Jaskul, mówiąc, że to słowo gdzieś mu tkwi w głowie i przeszkadza mu tam w jakimś tam logicznym myśleniu, tam w tej logicznej wizji. No, powiedziałem, że obok mnie siedzi policjant, który nazywa się Jaskulski i to jest osoba, która była pierwsza na miejscu zbrodni. No i wtedy pan Jackowski <laughs> powiedział, co trochę mnie rozbroiło, <laughs> że no, przez to przeszkadza mu widocznie w tej wizji, jako że tam był. No, wróciliśmy do komendy, złożyliśmy relację mojemu komendantowi. No i po jakimś czasie przygotowaliśmy realizację tej sprawy. Istotnie dotarliśmy do takiej informacji, że w barze o Kurcze pracowała na kasie dziewczyna, która mieszka 8 km od miejsca zbrodni, w miejscowości Wojkowice Kościelne, w miejscowości, w której przy dawnej Gierkówce jest charakterystyczny biały kościół. No ale wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, czy ma wiedzę na ten temat, ponieważ tak jak mówię, w momencie dokonania tej zbrodni ona już tam nie pracowała. No, w trakcie realizacji osoba ta została dowieziona do komendy w Będzinie. No i w trakcie czynności przesłuchania, rozpytania, następnie przesłuchania potwierdziła, że istotnie była świadkiem rozmowy właściciela czy najemcy lokalu o Kurcze ze swoim kolegą na temat planowanej zbrodni, czyli pozbycia się właścicielki lokalu, której najemca zalegał kwotę 2000 zł z tytułu najmu lokalu. Poza tym no, z uwagi na to, że nie płacił, właścicielka wypowiedziała umowę najmu i w ciągu tam 10 czy tam iluś 12 czy 14 dni miał opuścić ten lokal. No i to był prawdopodobny motyw zbrodni. Sprawca został zatrzymany po przesłuchaniu tej osoby, występując z pozycji takiej wszechwiedzy. Ta pani, widząc, że no wszystko wiemy, spontanicznie zeznała to, co zeznała. No.
A w trakcie spotkania z Jackowskim nie nakierowywaliście go w żaden sposób.
Wie pan, w żaden sposób, bo tak jak ja mówię, ja siedziałem tam raczej biernie, ponieważ ja do końca nie wierzyłem w to. Ja do dziś jestem przekonany na 100%, że gdybym nie był tam na miejscu, nie słuchał tego, co mówi Jackowski, nie widział jego zachowania i nie widział późniejszych tam efektów, to dziś zostawiałbym sobie jakiś tam margines wątpliwości, że on coś tam mógł pomóc. No, powiedziałbym, że no cóż, no tak powiedział, bo tak powiedział, tak mu się zdawało. Nawet policjantom, którzy tam byli, a pojechali ze mną naprawdę ludzie, bo tworzyliśmy wtedy naprawdę bardzo fajny, mocny zespół, to pojechali doświadczeni ludzie, zahartowani w bojach, <laughs> że tak powiem, i późniejsze czynności wykonywali też równie doświadczeni. To zawsze bym sobie zostawił ten margines wątpliwości, że a może jednak no coś tym musiało być, no wie pan, no. Ja już zaznaczałem w książce, że jestem daleki od wiary w życie pozagrobowe, nie wiem, czy bym do końca uwierzył.
Jackowski zaznaczył przy tym, że on nie przedstawia nam oczywiście wersji, bo on nie jest wszechwiedzący, bo gdyby był, to pewnie polski monopol loteryjny by upadł, bo co tydzień by sobie tam typował właściwe liczby i nie wskazuje nam, że tak, tak, tak i tu jest sprawca i tak dalej. On, jak sam powiedział, żeby stworzyć prostą, to muszą być łamane. I z tych łamanych, które on tam nam spontanicznie rzucał, myśmy musieli sobie stworzyć tą prostą, która doprowadziła nas do skutku takiego, że podejrzany, oskarżony, sprawca został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Z dużym dystansem jestem raczej takim, wie pan, no, człowiekiem, który wierzy w konkretne to, co widział. No ale tam na miejscu byłem, widziałem, słyszałem. No i no nie ma możliwości, żeby to nie był jakiś tam swoisty fenomen, nie? Mimo tam różnych opinii, te, które pojawiły się tam również w internecie po tej wcześniejszym naszym spotkaniu, mimo wszystko zachęcam do tego, żeby jeżeli ktoś ma odrobinę gdzieś tam wiary i chce dobrze, to niech skorzysta. Każda możliwość dotarcia do sprawcy przestępstwa, zwłaszcza takiego paskudnego zabójstwa dwóch osób, w tym jednej zupełnie, znaczy obie były, jakby nie patrzeć, niewinne, ale ta druga, ten mężczyzna to zupełnie przypadkowy, który usłyszał gdzieś tam hałasy, wyszedł i zginął. No to ja powiedziałem to w książce i tam zostało nazwane to po imieniu. Jeżeli taki skurwysyn idzie siedzieć, to warto. No ja mam satysfakcję ogromną, że udało się zaprowadzić przed sąd sprawcę i ostatecznie go skazać. I myślę, że o to to już nawet najbardziej zagorzały niedowiarek pretensji mieć chyba nie może.